Czy wiesz, że pod ziemią wciąż kryją się tajemnice sprzed tysięcy lat? W tym odcinku odkryjemy sześć niesamowitych znalezisk archeologicznych. Od starożytnej greckiej świątyni pełnej skarbów, przez anglosaskie groby w Anglii, po neolityczne świątynie w Turcji. Przygotuj się na historie pełne zagadek, rytuałów i niezwykłych artefaktów, które zmieniają nasze spojrzenie na przeszłość. Zaczynajmy. Wyobraź sobie, że stoisz na spokojnej, zielonej wyspie Grecji. Słońce, cisza, śpiew cykad. A teraz uwaga, dokładnie pod twoimi stopami. Przez dwa tysiące siedemset lat ukrywała się tajemnica, która właśnie wyszła na światło dzienne. Archeolodzy na wyspie Ewia dokonali jednego z najbardziej spektakularnych odkryć ostatnich lat. Pod warstwami ziemi odnaleźli starożytną grecką świątynię, starszą niż klasyczne Ateny, pełną skarbów, śladów ognia i zagadkowych rytuałów. Świątynia powstała w około siódmym wieku przed naszą erą. Co ciekawe, zbudowano ją na podmokłym terenie. Starożytni Grecy musieli więc najpierw wzmocnić grunt kamieniami, zanim wzniesiono masywną konstrukcję z cegły. Już samo to pokazuje, jak ważne było to miejsce. Archeolodzy odkryli kilka ołtarzy i palenisk, a jeden z nich miał kształt podkowy. Był pokryty grubą warstwą popiołu, spalonych kości i resztek ofiar. To dowód, że przez setki lat odbywały się tu intensywne rytuały religijne. Nie był to pusty budynek, to było żywe centrum kultu. Z ziemi zaczęły wyłaniać się skarby, złota i srebrna biżuteria, amulety, figurki ludzi i zwierząt, naczynia rytualne, ceramika z różnych regionów Grecji, a nawet przedmioty z bursztynu i koralu, które musiały przybyć tu z bardzo daleka. To oznacza jedno. Świątynia była częścią rozległej sieci handlowej łączącej Grecję z innymi cywilizacjami Morza Śródziemnego. Co jeszcze bardziej zdumiewające, niektóre znaleziska są starsze niż sama świątynia. W najniższych warstwach odkryto przedmioty z epoki mykeńskiej, sprzed ponad trzech tysięcy lat. To sugeruje, że to miejsce było święte na długo, zanim powstał monumentalny budynek. Ślady ognia wskazują, że świątynia mogła zostać częściowo zniszczona w szóstym wieku przed naszą erą. Być może przez pożar, konflikt albo celowy rytuał zamknięcia miejsca kultu. Zamiast ją porzucić, Grecy przebudowali wnętrze i kontynuowali obrzędy. To odkrycie pokazuje, że historia, którą znamy, to tylko wierzchołek góry lodowej, a pod ziemią wciąż czekają kolejne sekrety. Kto wie, może następny wielki skarb leży dokładnie tam, gdzie teraz stoisz? Wyobraź sobie teraz zupełnie inne miejsce. Nie słoneczną Grecję, lecz wilgotne wybrzeże Anglii. Chłodny wiatr z nad Morza Północnego, ciężkie chmury i cicha, niepozorna równina. Krajobraz tak zwyczajny, że łatwo przejść obok niego obojętnie. A jednak właśnie tutaj ziemia skrywała historię, która zmienia nasze spojrzenie na początki Anglii.
W pobliżu miejscowości Sizewell, niedaleko słynnego Sutton Hoo, archeolodzy natrafili na anglosaskie cmentarzysko elit, datowane na szósty i siódmy wiek naszej ery. Przez ponad tysiąc czterysta lat nikt nie wiedział, co dokładnie kryje się pod warstwą trawy i piasku. Aż do teraz. Już pierwsze odkrycia dały badaczom do zrozumienia, że to nie jest zwykłe miejsce pochówku. Groby były starannie zaplanowane, ułożone w określonym porządku, a ich zawartość wskazywała jednoznacznie – spoczywali tu ludzie władzy. Wojownicy, możni, być może lokalni władcy, których znaczenie wykraczało daleko poza jedną osadę. W jednym z centralnych grobów archeolodzy odkryli szczątki mężczyzny pochowanego wraz z bronią. Miecze, groty włóczni, elementy tarcz. Wszystko to nie było przypadkowe. W świecie anglosaskim broń nie była tylko narzędziem walki. Była symbolem statusu, honoru i prawa do rządzenia. Tylko elita mogła pozwolić sobie na tak bogaty pochówek. Obok jednego z grobów znaleziono ślady, które sugerują, że razem ze zmarłym mógł zostać pochowany koń. Dziś może wydawać się to szokujące, ale w tamtych czasach koń był oznaką najwyższego prestiżu. Posiadanie go oznaczało władzę, bogactwo i kontrolę nad ludźmi. Pochowanie konia razem z właścicielem miało zapewnić mu ten sam status również po śmierci. W innych grobach odkryto bogate wyposażenie, ozdobne klamry, elementy stroju, biżuterię, a także przedmioty, które prawdopodobnie miały znaczenie rytualne. Każdy z nich opowiada historię społeczeństwa, w którym hierarchia była jasno określona, a śmierć nie kończyła roli człowieka w strukturze władzy. Co szczególnie fascynujące, to podobieństwo tego miejsca do Sutton Hoo, jednego z najsłynniejszych stanowisk archeologicznych w Europie. Tam odkryto pochówek królewski w łodzi. Tutaj nie znaleziono statku, ale układ grobów, ich bogactwo i symbolika wskazują, że mamy do czynienia z podobnym kręgiem elit. Być może była to konkurencyjna dynastia, a może sprzymierzeńcy, którzy rządzili sąsiednimi terytoriami. To odkrycie zmusza historyków do zadania niewygodnych pytań. Czy wczesnośredniowieczna Anglia była bardziej złożona politycznie niż dotąd sądziliśmy? Czy istniało więcej ośrodków władzy, więcej lokalnych królów, więcej rywalizujących rodów? Każdy grób, każdy fragment metalu, każdy ślad w glebie pokazuje, że początki Anglii nie były chaotyczne i prymitywne, jak często się je przedstawia. Były pełne ambicji, walki o władzę i starannie zaplanowanych rytuałów, które miały zapewnić nieśmiertelność pamięci. A teraz przenieśmy się w czasie jeszcze dalej. Nie do świata królów i wojowników, lecz do epoki, w której metal dopiero zaczynał zmieniać bieg historii. Bez wielkich miast, bez pisma, bez kronik, tylko ziemia, ludzie i ogień. Anglia. Zwyczajny dzień, zwyczajna rodzinna przechadzka po polach. Nic nie zapowiadało odkrycia, które cofnie nas o trzy tysiące lat.
Podczas amatorskich poszukiwań, zupełnie przypadkowo, jedna z rodzin natrafiła na coś, co na pierwszy rzut oka wyglądało jak kilka zardzewiałych kawałków metalu. Jednak gdy ziemia zaczęła odsłaniać kolejne fragmenty, stało się jasne, że to nie są zwykłe przedmioty. To był skarb z epoki brązu, starannie zdeponowany, ukryty i zapomniany na całe tysiąclecia. Archeolodzy, którzy później przejęli badania, potwierdzili. Odkrycie składało się z miedzianych sztabek, surowca absolutnie kluczowego w tamtym czasie. W epoce brązu miedź była tym, czym dziś jest ropa naftowa. Bez niej nie powstawały narzędzia, broń ani ozdoby. A co najważniejsze, nie była dostępna wszędzie. To właśnie dlatego to znalezisko jest tak ważne. Sztabki nie były porozrzucane chaotycznie. Zostały celowo złożone w jednym miejscu, jak zapas, magazyn albo ofiara. Ich kształt i sposób obróbki wskazują, że nie były przeznaczone do natychmiastowego użycia. To był surowiec w czystej postaci, gotowy do przetopienia, wymiany albo transportu. To oznacza jedno. Już trzy tysiące lat temu istniały zorganizowane sieci handlowe. Ludzie epoki brązu nie żyli wyłącznie z dnia na dzień. Planowali. Gromadzili zasoby, handlowali na duże odległości. Miedź mogła pochodzić z Walii, Kornwalii, a nawet z kontynentu europejskiego. Ktoś ją wydobył, ktoś przetopił, ktoś przetransportował, a ktoś inny ukrył ją w ziemi. Być może był to zapas na trudne czasy, a może forma prymitywnego banku, bogactwo zabezpieczone przed kradzieżą. Nie można też wykluczyć, że był to depozyt rytualny, ofiara złożona ziemi lub bogom, mająca zapewnić urodzaj, ochronę albo powodzenie całej społeczności. Co fascynujące, takie skarby są znajdowane w różnych częściach Europy, ale każdy z nich opowiada inną historię. Ten, odnaleziony przez zwykłą rodzinę podczas zwykłego dnia, pokazuje, że wielkie odkrycia nie zawsze zaczynają się w laboratoriach i na wykopaliskach. Czasem wystarczy uważnie patrzeć pod nogi. To odkrycie zmienia nasze spojrzenie na epokę brązu. Pokazuje, że ludzie sprzed tysięcy lat byli nie tylko rzemieślnikami, ale także strategami. Rozumieli wartość surowców, rozumieli ryzyko i rozumieli przyszłość. Teraz przenieśmy się w miejsce, gdzie pustynia spotyka się z ciszą, a historia zapisana jest nie w kamieniu ani w metalu, lecz w słowach. Słowach tak starych, że przetrwały upadek imperiów, wojny, religie i całe cywilizacje. Pustynia Judzka. Suche powietrze, spalone słońcem skały i groty, które przez niemal dwa tysiące lat skrywały jedną z największych zagadek historii ludzkości. Zwoje z nad Morza Martwego. Odnalezione w połowie dwudziestego wieku od samego początku budziły ogromne emocje. Były to najstarsze znane rękopisy tekstów biblijnych i religijnych, starsze od wszystkich wcześniejszych kopii nawet o tysiąc lat. Przez dekady uważano, że ich historia została już w dużej mierze poznana. Aż do roku dwa tysiące dwudziestego piątego.
Właśnie wtedy ogłoszono wyniki nowych, przełomowych badań, które zmusiły naukowców do ponownego zadania fundamentalnych pytań. Kim byli autorzy zwojów? Kiedy dokładnie powstały? I czy rzeczywiście znamy ich pełne znaczenie? Zastosowanie nowoczesnych metod analizy, w tym badań atramentu, struktury pergaminu oraz sztucznej inteligencji analizującej charakter pisma, przyniosło zaskakujące rezultaty. Okazało się, że część zwojów może być starsza niż wcześniej sądzono, a niektóre teksty powstawały równolegle, w różnych wspólnotach, a nie w jednym, odizolowanym środowisku. To oznacza, że starożytny Bliski Wschód był znacznie bardziej zróżnicowany religijnie i intelektualnie niż zakładały dotychczasowe modele. Teksty, które uznawano za jednolite, okazują się zbiorem wielu głosów, wielu tradycji i wielu interpretacji tej samej wiary. Co więcej, analiza pisma wykazała, że niektóre zwoje zostały zapisane przez kilku skrybów pracujących według wspólnych zasad, ale niekoniecznie w tym samym miejscu. To sugeruje istnienie sieci uczonych i wspólnot, które wymieniały się ideami na długo przed powstaniem znanych nam instytucji religijnych. Zmieniono również datowanie części artefaktów powiązanych ze zwojami. Fragmenty naczyń, tkanin i przedmiotów codziennego użytku wskazują, że groty nie były tylko miejscem ukrycia tekstów na czas zagrożenia. Były aktywnie użytkowane przez długi okres, a zwoje nie trafiły tam przypadkiem ani jednorazowo. To wszystko prowadzi do jednego wniosku. Historia Biblii, judaizmu i wczesnych nurtów religijnych nie była prostą, liniową opowieścią. Była procesem, pełnym sporów, zmian, redakcji i reinterpretacji. Zwoje znad Morza Martwego nie są jedynie zabytkiem. Są zapisaną debatą sprzed dwóch tysięcy lat. Debatą, która trwa do dziś. Wyobraź sobie miejsce, w którym historia cofa się do samego początku. Do czasów, gdy człowiek nie znał jeszcze miast, państw ani pisma. Gdy świat opierał się na instynkcie, rytmie natury i wierzeniach, które dopiero się rodziły. W południowo-wschodniej Turcji, na kamienistych wzgórzach Anatolii, znajduje się stanowisko, które na zawsze zmieniło nasze rozumienie początków cywilizacji. Nazywa się Göbekli Tepe. Przez tysiące lat wyglądało jak zwykłe wzniesienie. Dopiero badania archeologiczne ujawniły, że pod ziemią kryje się najstarsze znane miejsce kultu na świecie. Göbekli Tepe datowane jest na około dziesiąte tysiąclecie przed naszą erą. To czas, w którym ludzie byli jeszcze łowcami i zbieraczami. Nie znali ceramiki, nie uprawiali ziemi na dużą skalę, nie posiadali stałych osad, a mimo to potrafili wydobywać, transportować i obrabiać wielotonowe bloki kamienia. Na stanowisku odkryto monumentalne kręgi z potężnymi filarami w kształcie litery T.
Każdy z nich ma kilka metrów wysokości i waży wiele ton. Na ich powierzchniach wyrzeźbiono zwierzęta, lwy, węże, dziki, ptaki oraz tajemnicze symbole, których znaczenie do dziś pozostaje niejasne. Wielu badaczy uważa, że filary przedstawiają stylizowane postacie ludzkie, co sugeruje istnienie rozwiniętych wierzeń i symboliki religijnej. Przez lata sądzono, że znamy już główną strukturę tego miejsca. Jednak w roku dwa tysiące dwudziestym piątym rozpoczął się zupełnie nowy etap badań. Zamiast kolejnych wykopów naukowcy sięgnęli po nowoczesne metody geofizyczne. Dzięki skanowaniu gruntu udało się zajrzeć pod powierzchnię ziemi bez jej naruszania. Wyniki okazały się zaskakujące. Pod ziemią zidentyfikowano kolejne struktury, przypominające następne kręgi i budowle rytualne. Oznacza to, że to, co do tej pory odsłonięto, stanowi jedynie niewielką część całego kompleksu. Göbekli Tepe nie było pojedynczą świątynią. Było rozległym centrum kultowym, budowanym i przebudowywanym przez wiele pokoleń. To odkrycie rodzi fundamentalne pytania. Skoro ludzie epoki kamienia potrafili organizować tak ogromne przedsięwzięcia, to czy religia mogła poprzedzać rolnictwo? Czy wspólne rytuały były impulsem do osiadłego trybu życia, a nie jego konsekwencją? Co więcej, fakt, że kompleks został celowo zasypany ziemią, sugeruje świadomą decyzję jego twórców. Jakby ktoś chciał zamknąć pewien rozdział historii i zabezpieczyć go na przyszłość. Göbekli Tepe pokazuje, że początki cywilizacji były znacznie bardziej złożone niż przez dekady sądzono. Zanim powstały miasta, najpierw pojawiły się idee. Zanim narodziła się władza, pojawiła się wiara. A pod kamienistym wzgórzem wciąż może kryć się więcej odpowiedzi, niż jesteśmy gotowi usłyszeć. Cofnijmy się jeszcze głębiej w czasie, do epoki, kiedy ludzie dopiero uczyli się żyć w jednym miejscu. Kiedy ziemia była surowa, a każdy dzień wymagał ogromnej uwagi i wysiłku. Mimo to powstawały miejsca, które do dziś wprawiają naukowców w zdumienie. W południowo-wschodniej Turcji, w rejonie Górnego Mezopotamu, odkryto Karahantepe, część większego kompleksu znanego jako Taş Tepeler. Stanowisko datowane jest na około dwanaście tysięcy lat temu. To czasy, gdy ludzie dopiero przechodzili od koczowniczego trybu życia do osiadłego. I choć brzmi to odlegle, odkrycie Karahantepe pozwala nam zrozumieć pierwsze rytuały społeczne, religijne i kulturalne, które kształtowały wczesne wspólnoty. Archeolodzy odnaleźli tu kamienne struktury i filary, które sugerują zorganizowane miejsca zgromadzeń, być może świątynie lub przestrzenie rytualne, podobne w duchu do słynnego Göbekli Tepe, ale o zupełnie nowym układzie. To pokazuje, że społeczności neolityczne były znacznie bardziej złożone niż kiedykolwiek przypuszczano. Ludzie potrafili współpracować, planować monumentalne budowle i prowadzić rytuały, które scalały całe grupy. Tysiące lat przed powstaniem miast, państw czy pisma. Karahantepe zostało uznane za jedno z najważniejszych odkryć roku dwa tysiące dwudziestego piątego.
Nie tylko redefiniuje początki osiadłego życia, ale także przypomina nam, że ludzka ciekawość i potrzeba wspólnoty są niemal tak stare jak sama cywilizacja. To miejsce pokazuje, że już wtedy ludzie szukali sposobu, by nadać sens swojemu życiu i łączyć się w większe całości, co, przyznajmy, brzmi całkiem znajomo i dziś. A skoro mówimy o łączeniu się w całość, pamiętajcie, że historia potrafi być równie fascynująca, co zabawna. Czasem odkrywasz miedzianą sztabkę, innym razem tajemniczy filar sprzed dwunastu tysięcy lat, a wciąż nie wiesz, gdzie schował się kot archeologa. Dzięki, że byliście z nami w tej podróży przez tysiąclecia. Jeśli podobała wam się ta przygoda, subskrybujcie kanał dvtoon Studio, kliknijcie dzwoneczek i bądźcie z nami przy kolejnych odkryciach, bo historia nigdy nie przestaje zaskakiwać.